Pewnie największy stres już opadł, a my w obawie, że wzruszenie odejmie nam mowę, postanowiliśmy nagrać dla Was ten film wcześniej. Kiedy nas teraz słuchacie i oglądacie, stoimy obok Was już jako mąż i żona. Od dziś zaczynamy nową wspólną drogę. Zdajemy sobie sprawę, że droga ta będzie wyboista, zawiła i czasem pod górkę, ale ważne, że będziemy nią podążać razem. Od dziś robimy to, o czym każdy marzy. Tworzymy nową rodzinę. Chcielibyśmy z drugiej strony ekranu powiedzieć kilka najważniejszych słów. Przede wszystkim chcemy powiedzieć, że bardzo Was kochamy i mamy świadomość, że te słowa padają zbyt rzadko. Rodzice, dla Was ten dzień też jest wyjątkowy. Bez Waszej pomocy nie udałoby się go zorganizować. To, że tutaj jesteśmy, zawdzięczamy Wam i do Was kierujemy te słowa podziękowania.
Nasi kochani rodzice, dziękujemy za wszystkie dni, które spędziliście razem z nami. Dziękujemy Wam za wsparcie na każdym etapie naszego życia oraz za opiekę, którą nas otaczaliście. Pokonując często wiele trudności, opiekowaliście się nami i wychowywaliście, aby wprowadzić nas w dorosłe życie. Dzisiaj jesteśmy już samodzielni i odpowiedzialni, ale nadal widzimy w Waszych oczach troskę.
Mamuś, tak trudno ubrać słowa, by podziękować za to, że poświęciłaś całe swoje życie, bym była szczęśliwym człowiekiem. Dziękuję Ci, że pozwoliłaś mi kroczyć własną ścieżką życia. Jestem Ci za to bardzo wdzięczna. Nie musiałaś mi tego mówić, żebym wiedziała, że jesteś ze mnie dumna i kochasz mnie nad życie. Dziękuję, że zawsze stawałaś po mojej stronie, nawet wtedy, gdy nie miałam racji. Dziękuję za wspólne odrabianie lekcji. Wiem, że łatwo nie było. Stałaś przy mnie w nocy, gdy płakałam, byłaś zawsze przy mnie, gdy pomocy potrzebowałam. Dałaś mi przyjaźń najpiękniejszą, najtrwalszą. Dałaś mi miłość wyrzeczeń wartą. Nie ma wystarczających słów opisujących moją wdzięczność, że to właśnie Ty jesteś moją mamą. Pokazałaś mi świat, nauczyłaś mnie wszystkiego i przygotowałaś do życia. Dziękuję, że byłaś moją podporą, kiedy tego potrzebowałam. Dziękuję za Twoją pomoc i wsparcie w każdej chwili mojego życia.
Mamo, dzięki Tobie oglądając ten film, nie wstydzę się płynących łez po policzku. Ty pokazałaś mi, że kochać to po prostu być. Ty byłaś zawsze. Nieważne, czy świętowałem sukces, czy podnosiłem się po porażce. Nigdy nie przestawałem czuć Twojej obecności i Twojego wsparcia. Dziękuję za rozmowę w każdym momencie, gdy jej potrzebowałem. Za to, że nadal dostrzegasz we mnie swojego małego Martinka.
Mamuś, dziękuję za to, że rozumiałaś mnie bez słów i przekazywałaś mi niezwykle cenną cechę, jaką jest wrażliwość. Dziękuję za Twoje rady przez te wszystkie lata, za czułość i zrozumienie, za dar prawdziwej miłości, która pozwala mi pamiętać o tym, jaka jesteś kochana.
Tatusiu, dziękuję Ci za to, że byłeś, jesteś i będziesz w każdym momencie, kiedy Cię potrzebuję. Dziękuję Ci za trud i cierpliwość, jaką włożyłeś w moje wychowanie. Dawałeś mi wskazówki, jak żyć. Uczyłeś, że człowieka nie określa to, co ma, lecz to, co może dać innym. Wiem, że nie zawsze byłam dobrym dzieckiem, ale nigdy nie przestałam Cię kochać, nigdy nie przestałeś być moim autorytetem. Dziękuję za wszystko, co od Ciebie otrzymałam, za wszelkie starania i pomoc, którą wkładałeś w moją edukację. Wierzę, że ten wysiłek uczyni mnie mądrą i niezależną. Dziękuję Ci, tato, za Twoją opiekę, za silne ramię w chwilach zwątpienia, za ojcowską miłość, która pozwala mi pamiętać o tym, jaki jesteś wspaniały. Z całego serca dziękuję Ci za wszystko, co od Ciebie otrzymałam.
Tato, dziękuję Ci za cierpliwość, że zawsze pozwalałeś wyrazić mi swoje zdanie. Dziękuję Ci za twardą rękę w wychowaniu. Dzięki temu w moim życiu nie ma wymówek. Każdego dnia wstaję i działam. To Ty, tato, pokazałeś mi, jak być głową rodziny i jak brać sprawy w swoje ręce. Stojąc za mną murem, nauczyłeś mnie, jak samodzielnie iść przez życie. Dzięki Tobie potrafię stawiać czoła wszystkim wyzwaniom i za to jestem Ci niezmiernie wdzięczny.
Chcielibyśmy podziękować jeszcze jednej ważnej osobie, która jest dziś z nami.
Kochana babciu, w tym szczególnym dniu pragnę podziękować Ci za nieskończoną liczbę wspólnych wspomnień, za pomoc, za to, że zawsze przy mnie byłaś. Dziękuję za dobroć, za opiekę, za to, że zawsze służyłaś mi pomocą i pocieszałaś każdego dnia. Dziękuję za wszystkie trudy i starania, jakie włożyłaś w moje wychowanie. Kocham Cię, Anielka.
Kochani rodzice, dziękuję Wam za niego. Macie wspaniałego syna, który chroni mnie i wspiera. Jest moim ramieniem, które każdego dnia dodaje mi odwagi. Chcę być z nim do końca swoich dni i dzielić wspólnie każdą dobrą i złą chwilę.
Kochani rodzice, dziękuję Wam za nią, za cudowną córkę i zaufaniem, jakim mnie obdarzyliście, oddając ją w moje ręce. Wybrałem ją na całe życie i obiecuję zrobić wszystko, co w mojej mocy, by każdego dnia czuła się ważna, kochana i piękna.